Dzisiaj rozpoczynam oficjalnie swój urlop. Jeszcze trzy dni pracowałam zdalnie tutaj w Turcji, a od dzisiaj już mam urlop, więc tym razem jadę również na plażę razem z Marcinem i dzieciakami, więc może uda mi się wykąpać. Wika się kąpała, to pewnie ja też dam radę, nie?
Ja też się kąpałam, ale pojutrze.
No to też. Przedwczoraj raczej, pojutrze. Tutaj fajnie, blok ma swój własny basen, ale wygląda na taki, że nikt z niego nie korzysta.
Wiesz co? Najfajniejsze się bawienie ze psem. Wiesz, wiesz jak to jest fajne? Bo po prostu trzeba się, bo można trzymać taką zabaweczkę z kością.
Idziemy najpierw na nasz ulubiony plac zabaw, a potem dopiero na plażę.
O, tak tak. A my tak trzymamy. Też sikają.
Czekaj chwilę. To jest w ogóle jakaś taka zielona ta woda w tym basenie. Chyba brudna. Albo, albo tak wygląda stąd. Patelnia jest dzisiaj. No właśnie w ostatnim tygodniu kwietnia miało być tak już bardzo gorąco. I stwierdziliśmy, że w ogóle chyba idealna pora na przyjazd do Turcji, jeśli chodzi o pogodę, no to końcówka kwietnia i maj. W czerwcu już jest za gorąco, jak według mnie. Maj to już jest takie trzydzieści stopni, a kwiecień to właśnie dzisiaj mamy dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni. Jesteśmy w Limanie, taka dzielnica bardzo też fajna jak na zamieszkanie, zwłaszcza jeżeli mieć na przykład tutaj bloki, są bardzo blisko morza. Tutaj właśnie bloki, tutaj tam z tyłu są góry, my trochę dalej tam mieszkamy. I właśnie z jednej strony już od razu widać promenadę i morze, a z drugiej strony tego osiedla tam właśnie jest ten plac zabaw, bardzo fajny. Jak ktoś by sobie szukał dzielnicy do zamieszkania, ja bym polecała spokojnie, chociaż oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że w tej dzielnicy, w ogóle w całym Konyaalti mieszka dużo Rosjan. Obok tego placu tam jeszcze dalej jest siłka, więc Marcin poszedł z Dominiką poćwiczyć na siłownię, a my z Wiktorią zostajemy na placu zabaw. Poczekamy na nich. Tak, weszliśmy tutaj w uliczkę po lody. Tutaj bliżej widać to całe osiedle. Jak te bloczki wyglądają. O, tam jest jakiś taki nowszy. Trochę starszy. Taki sklepik tutaj miejscowy. To jest fajny blok, taki widać duże balkony tam są.
Nie, i tutaj nie niebieskie to było.
Akurat w pierwszej linii brzegowej, że od razu widok na morze, super. Elegancki, elegancki blok. O, to też widać.
Będę miała pyszny, pyszny koktajl z posypką. Ale lodowy koktajl wystarczy wymieszać, żeby się to roztopiło. Mieszać i wymieszać, aż się pojawi iskra, no i będzie.
Więcej ludzi na plaży. Plażujemy się. Cieplutko jest bardzo.
My malujemy po kamieniach.
Troszkę ludzi jest na plaży.
My malujemy po kamieniach.
I na pewno będzie kąpiel, już to czuję, bo jest po prostu patelnia na plaży. Dzisiaj jest piątek, pewnie jutro, pojutrze będzie jeszcze więcej ludzi, jak zawsze w weekendy. Ale spoko.
Wiem, czy bo chyba bardzo ciemne.
<laughs>
Myślałem, że to ty.
Muszę, muszę się przyznać, że dzisiaj już bardzo ciepła woda jest.
Że nie psa zmieniłaś. Tyle.
Zdania są podzielone.
Jaka ręka?
<laughs> Nie, no ja porównuję do tego, co w zeszłym tygodniu wchodziłam do wody, było lodowata, to teraz jest, no czuć nawet takie ciepłe prądy wody.
Nie.
Naprawdę ciepło. No, trzeba wejść i się przyzwyczaić, jest bardzo ciepło. Uważam, że jest cieplejsze niż w Bałtyku latem o wiele. Przeszliśmy kawałek dalej, znaczy bliżej Sarusu, dalej od centrum.
Mała palma, mama!
I takie piękne bloczki od razu zwróciły naszą uwagę.
Mama! Mama! Mama, zobacz jaką małą palmę.
Niczego sobie, nie?
Bardzo fajnie.
Ekstra.
No i basen oczywiście.
I basen.
Plus jeszcze mają tutaj wyjście bezpośrednio z przodu na morze.
Jeszcze widziałam tam zjeżdżalnię.
A podejdziemy bliżej, to cały czas jeszcze Liman. Tam dalej w górach to będzie Sarusu, tam gdzie mieszkamy. I te wszystkie właśnie małe dzielnice to tak jest częścią takiej dużej dzielnicy Konyaalti.
No, mama, jeszcze takie duże balkony.
No te rezydencje, no jest ekstra.
Takie duże balkony.
Ciekawe, ile kosztują te apartamenty. Basenik, cała infrastruktura wypoczynkowa.
Otwórzcie nam, chcemy zobaczyć.
Tutaj możesz sobie zobaczyć.
Tam taki fajny tarasik wypoczynkowy.
No to zobacz, jaka mała palma.
No nie widziałem. Już tutaj możesz sobie.
Tam w tle widać inne bloki.
Oj,
Może mniej wypasione, ale szczerze to też bardzo mi się podobają.
a tu w basenie. Ale nie, nie mamy takich fajnych hotelu.
No i tak jak już mówiłam, to jest akurat pierwsza linia brzegowa, z drugiej strony mamy
Jest to jest słabe.
No wiem, następnym razem sobie weźmiemy bardziej wypasione.
morze. To jest z drugiej strony ten apartamentowiec luksusowy.
Nie, no jest nie.
Ale taki styl, tutaj ten, też mi się podoba. Znaczy mniejsze balkony. Fajnie mieć duży balkon. Posprawdzam potem cenę nieruchomości i opowiem wam, co znalazłam.
To już mniej wypasione domki, ale też bardzo blisko morza.
Najbliższy hotel, który mieszka obok nas. Który to jest hotel? Starusu, no bo dlaczego tam jest otwarte oczy?
Szukamy, gdzie by tu zjeść. A to takie fajne balkony, zupełnie w innym stylu. Taki typowy turecki styl. Balkoniki. A pod spodem, pod spodem bloku, o takie restauracyjka. Czekamy na jedzonko. Już nam przynieśli wodę. Na pewno trzeba będzie za nią zapłacić. Ostatnio też tak było, nie?
A jeśli kurczakowa zupa będzie ostra?
I jakieś takie sałatki na, na przeczekanie.
Brać nie można.
Lahmacun, taki placek z baraninką. Bardzo cieniutki.
Ej, mam nadzieję, że wystarczy.
Chlebki jeszcze dziewczyny macie do zupy. Chlebki tam jeszcze macie nawet.
No tak, to smakowało nam bardzo.
Burger po turecku. Kebabik. Jak obiecałam, przeglądam nieruchomości w dzielnicy Liman, w której dzisiaj byliśmy. Miałam wam powiedzieć, ile kosztują. No tutaj jesteśmy na pierwszej stronie. Jak widać, te ceny są na przykład trzy i pół miliona lirów. Pamiętajcie, że no trzy i pół miliona lirów to będzie jeden milion złotych. Czyli dzielimy cenę na trzy i pół. No tutaj jakieś studio za osiemset tysięcy. Drogie, strasznie drogie. Jeżeli znajdę coś takiego, co jest nieco taniej, a fajnie wygląda, to pokażę, ale ceny są bardzo duże. Przejrzałam ceny. Najtańsze mieszkanie, które udało mi się znaleźć w Limanie, które by miało sypialnię osobną i salon, czyli nie studio, a jeden plus jeden. dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy lirów, to daje około dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Sprawdzę jeszcze Sarusu, to jest druga nasza ulubiona dzielnica, to tak nieco, bardzo blisko jest od Limanu, bliżej gór. To jest ta oferta, o której mówiłam, za dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy lirów. Niestety nie ma zdjęć w środku, jest tylko tak na zewnątrz, jak to wygląda i, i tyle. Tutaj pokazuję cenę na mieszkanie w dzielnicy Sarusu. No tutaj mam odfiltrowane od najniższej ceny, więc tutaj najniższa oferta jednak milion sto, czyli jeszcze więcej niż w Limanie. Zobaczymy, to też mieszkanie jeden plus jeden, czyli jedna sypialnia, jeden salon. To akurat są zdjęcia ze środka.
No to takie skromne mieszkanko. I równo to będzie milion sto lirów, czyli milion sto, czyli trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Dwupokojowe mieszkanko. Teraz ogólnie teraz bardzo podrożały nieruchomości w Turcji. A Antalya też to jest dosyć spore miasto. I są dużo mniejsze miejscowości, w których ludzie wcześniej kupowali mieszkania nawet pod inwestycje. A teraz, teraz niestety ceny są dużo, dużo wyższe. Chociaż nie powiem, że fajnie by było takie mieszkanko tutaj mieć. Można wynajmować przez cały rok i sobie na przykład przyjeżdżać na kilka tygodni w roku. Byłoby super. No ale zły czas na takie inwestycje teraz. Nasze zapasy cytrusów. Codziennie pijemy soczki świeżo wyciskane.
E, Z, A.